Hejka, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, my nie, oh my god, wyglądam disgusting. E, nie zwalniamy, słuchajcie, tempa z vlogami. <laughs> Witam was w kolejnym vlogu. To będzie vlog, nie wiem z czego, z domu. I nie wiem, co będziemy robić. Zobaczymy. W każdym razie mamy godzinę dziesiątą. Wstałam dzisiaj o godzinie siódmej rano. E, obudziłam się, jak Maciek wychodził do pracy. Muszę zmontować vloga, bo dzisiaj wlatuje vlog na kanał. Ostatnio wleciał jeden, teraz wlatuje kolejny. Za dwa dni będzie vlog z koncertu Shona, a potem będzie ten, <laughs> więc dlatego zbieram się i nagrywam cokolwiek, bo przecież musimy mieć vloga. Czy ja mam jakieś plany na, na tego vloga? Nie, absolutnie nie mam w ogóle żadnych, ale zobaczymy w praniu. Także zapraszam Was do spędzenia jakieś piętnaście minut ze mną. W sensie piętnaście wyjdzie w vlogu. Ja to będę nagrywała pewnie bardzo długo. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj robimy... Boże, jak Wy lubicie się ze mną, yy, ze mną spędzać czas w kuchni. Ja uwielbiam spędzać z Wami czas w kuchni. Dzisiaj robimy gulasz z kurczaka. Robię to pierwszy raz. Robiłam kiedyś gulasz, ale taki normalny, ale totalnie nie pamiętam, jak go zrobiłam. Nie mam bladego pojęcia. Więc no. Dlaczego robimy gulasz z kurczaka? Dlatego, że nie miałam ochoty na mięso inne niż kurczak. Ja w ogóle rzadko lubię inne mięso niż kurczak. Dlatego będziemy jedli gulasz z kurczaka. Na razie kroję pieczarki. Może ja powinnam otworzyć kanał kulinarny, kochani. To by było coś. Ja się nadaję do takich rzeczy. Ja lubię gotować, lubię testować jakieś nowe przepisy. Tylko byleby nie były jakieś skomplikowane. Na przykład ostatnio mega często wyświetlają mi się przepisy na kurczaka yy, w glazurze teriyaki, czy coś takiego. I mega chciałabym to zrobić, ale tam są jakieś dziwne sosy. Jakiś sos rybny albo jakieś takie ten. I nie mam takich rzeczy w domu i nigdy nie myślę o tym, żeby je kupić, więc nie wiem, czy kiedykolwiek nastanie taki dzień, że to zrobię. Ale no, przepisy zapisuję, nie? Używam y, tutaj przepisu jakiegoś, jakiejś pani z Facebooka, także mam nadzieję, że będzie git. <laughs> Wyglądało mega smacznie na fotkach, więc no. Mamy dzisiaj dzień publiku filmu. Y, ja go skończyłam montować, już jest gotowy do wrzucenia, tylko nie mam miniaturki, więc jak zrobię obiad, to będę się brała za miniaturkę. W ogóle nie wiem jeszcze, co chcę zrobić do tego gulaszu, czy robić placki ziemniaczane, taki jaki miałam plan, czy jednak może zrobić sobie jakieś kluski, czy coś takiego. Ale placki byłyby mega cool. Teraz smażę kurczaka, jak on się skończy smażyć, to smażę pieczarki, cebulę i paprykę. W ogóle nie wiem, czy dać jedną, czy dwie papryki, bo chyba dam dwie, żeby to było faktycznie czuć tą papryką. Zresztą nie mam co robić z tymi paprykami, więc teraz na tą patelnię wrzucamy pieczary i paprykę. Dobra, muszę zerknąć w przepis, co się dzieje dalej, czy mam już robić sos, czy jeszcze nie. I wrócę do Was później. Zrobiłam sobie kawę. Taką, słuchajcie, jak kiedyś była popularna na TikToku, że się normalnie bierze tą kawę i się nią jakby pieni. Zrobimy sobie test. Ja to nigdy nie umiem zrobić takich kaw, bo mi wychodzą jakieś dziwne. Ale zrobimy test. Może gdybym była smakoszem kawy. Całkiem, całkiem.
Ogólnie tylko ja wpadam na takie pomysły o takich godzinach, ale zabieram się, bo uznałam, że nadrobię sobie i nie mam i tak co robić. I porobię sobie w moim scrapbooku. Mega dawno do niego nie zaglądałam. I podrukowałam, a patrzcie, tutaj mam jak na razie same strony z Maćkiem. Podrukowałam sobie zdjęcia z danych y, wydarzeń i będę sobie robiła w nim. Tutaj mam moje pudełko z, z jakimiś y, naklejkami, mazakami i tak dalej. Mam też do niego kilka naklejek, jakieś opaski z koncertów, jak wygrzebałam. Tutaj mam też takie zwykłe kartki kolorowe, takie naklejki, takie różne naklejki, takie papiery różne, więc zabieram się i włączę sobie jakiś film albo bajkę, albo podcast i będę sobie robiła i pokażę Wam, jak wyjdzie. Chyba pierwsze będą targi z Poznania, więc trochę się cofniemy w czasie. <laughs> Tak, pierwsze są targi poznańskie i no, zaczynamy. Nie mam zrobioną pierwszą stronę i wygląda tak. I teraz robię drugą. Tu będzie więcej zdjęć, a nie będzie tak dużo ozdobników. Yy, ale podkleję tam jakieś różne rzeczy. Muszę zaraz wybrać, jaki papier dam pod spód. I oglądam sobie, i oglądam sobie Sing. Pokażę Wam, co mam do wyboru. Tu dać. Mam taki. Ale chyba wezmę ten, bo ten wydaje się ładniejszy. No, wezmę chyba ten, albo może wezmę ten, bo dużo tych zdjęć jest ciemna, więc by pasowało.
Ale no nie przestawia mi się H D M I!
Nie pytajcie. Tutaj na dole? Czy tutaj na górze? Mamy to. I chyba damy jeszcze jeden kawałek. I wygląda to na ten moment w ten sposób. I teraz przykleję na to zdjęcia. Yy, mam też Polaroida i zakładkę z Poznania, ale nie mam gdzie ich przykleić, więc tutaj akurat mam takie fajne kieszonki w tym scrapbooku. I sobie je po prostu wrzucę tutaj. Więc teraz muszę zerknąć na to zdjęcie i przykleić zdjęcia i potem wam pokażę, jak to wygląda. Dobra, zaprezentuję wam, co mam na ten moment akurat. Bo mam y, cztery strony bodajże. Jeszcze mi zostały dwie.
Targi Książki Poznań. Tu jest pierwsza strona. Tutaj mamy drugą, dotyczącą też Poznania. Tutaj mamy stronę z koncertu Chase Atlantic. I tutaj pierwsza strona targów pod Pałacem, które były w tym roku. No, teraz będę robiła drugą stronę targów pod Pałacem, a potem jeszcze stronę z koncertu Shona i kończę na dzisiaj. Także ja się zabieram za dalsze wycinanie i pokażę Wam efekt końcowy. Ogólnie myślałam, że tych zdjęć będę miała jeszcze więcej, ale kurde, mam dużo miejsca teraz. Ale może je po prostu rozmieszczę jakoś tak ładnie. Nie mam pomysłu na tą stronę w ogóle. Może jakby je tak jakoś połączyć tym sznurkiem. Kurde, nie wiem jak to ugryźć. Zobaczymy. Najpierw chyba przykleję ten sznurek, a potem przykleję zdjęcie, chociaż może zrobię taką chociaż kreskę mniej więcej. Zbieram się za klejenie. Mam takie ładne taśmy w ogóle. Jeszcze mam taką czarną. Ale tutaj będę korzystała z tych różowych chyba. Dobra, bawię się w klejenie i Wam pokażę, jak wyszło. Skończyłam, więc Wam pokażę, jak to wygląda, w sensie te strony, które dzisiaj zrobiłam. Tu mamy pierwszą stronę i tu są targi po Poznaniu. Poznaniu i tu jest druga strona też Poznania. Następnie skleja się. Następnie mamy koncert Chase Atlantic. Później mamy targi pod Pałacem. Druga strona. I koncert Shona. On śmiesznie tak wystaje, ale mega cool. Powiem Wam, że y, jakiś czas temu postanowiłam, że będę co dwa dni sobie ćwiczyła, tak w domu po prostu dla siebie. No bo pilnuję mniej więcej diety, piję dużo wody, no to przydałoby się też coś tam ćwiczyć. Eee, <laughs> słuchajcie, mam takie zakwasy, że to jest szok. I dzisiaj wypada jakby mój dzień ćwiczeń, no bo trenuję co drugi dzień. I dzisiaj wypada dzień ćwiczeń i nie wiem, jak ja to zrobię, bo nie jestem w stanie siadać na kiblu ani chodzić po schodach, więc to będzie bardzo ciekawe. Aktualnie idziemy do Żabki. Muszę kupić jogurt, energetyka dla Maćka i coś jeszcze miałam kupić, ale nie pamiętam co. Ale no, idę do Żabki. No, w domu mam owsiankę, właśnie wyszłam z Żabki w ogóle, to jest taka teleportacja. W domu zaczęłam robić owsiankę, w sensie zagotowałam mleko i w ogóle w sensie zagotowałam ją z mlekiem. Teraz ją zostawiłam, to akurat sobie napęcznieje. E, nie było energetyka, którego Maciek chciał, bo wyszedł jakiś nowy, ale go nie było. Kupiłam skyr jagodowy, bo nie było zwykłego, naturalnego albo waniliowego, tylko były takie smakowe.
I jakoś będę musiała podziałać z tym, więc zobaczymy. Takiej owsianki jeszcze nie jadłam. W ogóle w Action są takie fajne miseczki i chciałam wczoraj po nie podjechać, ale już było dosyć późno. I chyba w poniedziałek po nie podjadę, bo właśnie chciałam takie ładne miseczki na owsiankę, żeby ją się jeszcze przyjemniej jadło. Po prostu kupić takie dwie i tyle. Kochani, musimy przeżyć z takim kadrem. Też mnie wkurzają te okna w tle, uwierzcie mi. Chyba że was nie wkurzają, ale mnie wkurzają. W każdym razie robimy sobie, musimy się przebrać i idziemy sobie, wychodzimy z domu. Idziemy na bubble tea, idziemy się przejść do Primarka, potem jedziemy do Maćka do pracy. Zrobimy sobie jakiś spacer, potem sobie usiądziemy, zrobimy sobie listę zakupów, popatrzymy na jakieś fajne przepisy, bo szukam jakichś fajnych przepisów. I co? I, i to tyle, więc zobaczymy sobie. Chciałam ubrać jakąś jasną górę, więc zobaczymy, co będę miała. Leci biały t-shirt, może założę balerinki, chociaż chyba mam ochotę na balon. T-shirt, po prostu zwykły t-shirt, zwykły t-shirt, zwykły t-shirt biały, jakaś biżuteria, może kolczyki i tym sobie nadrobię, bo nie mam ochoty na nic innego. Może dzisiaj zaszaleję i założę takie większe trochę. Zobaczymy, zobaczymy, czy się polubię z tymi kolczykami. Pokażę wam. O, mają takie przeplatania jakby, coś takiego. Więc są mega cool i nie wiem, może krawat sobie tak przebiorę się w tą koszulkę. A, i kupiłam sobie takie mega ładne okulary i nie mogę ich nigdzie znaleźć, więc zaraz ich znowu poszukam, bo one są takie ładne, takie w taką panterkę, takie kwadratowe bardzo, więc w sumie postaram się je znaleźć i jak je znajdę, to was przyjdę już przebrana. Dobra, ogólnie wychodzimy z tego domu, bo nagrałam kilka TikToków. Nie mogłam znaleźć ani tych fajnych okularów, ani nie pasował mi ani ta krawat, ani ta chustka, więc uznałam, że idę tak po prostu. Założę zaraz okulary jeszcze moje i idziemy, bo już jest trochę czasu minęło, już jest szesnasta trzydzieści. Idę po mój zegarek, zakładam buty i wychodzimy. Nie zgadniecie, co się właśnie okazało. Okazało się, że nie ma, nie mam kluczów od, kluczów, kluczy od domu. Maciek ma moje klucze od domu i nie mam jak wyjść z domu, bo nie mam jak zamknąć drzwi. Także świetnie. Serio, tak chciałam wyjść z domu dzisiaj. Naszykowałam się. Miałam plan, pójdę sobie na spacerek, coś on ten, a nie mogę wyjść z domu, bo jestem tutaj uwięziona, bo nie mam moich kluczy. Mam nadzieję, że to jakoś będzie znośna. Zrobimy sobie razem wieczorną pielęgnację. Yy, dałam was przodem do mnie, bo jak jesteście tyłem, to ja nie do końca widzę, co się dzieje. Chociaż w sumie mogę was teraz dać tyłem, bo wiem, jak ustawić was. Mam nadzieję, że mnie dobrze widzicie. Zrobimy sobie razem wieczorną pielęgnację. Umyjemy sobie najpierw twarz, potem sobie nałożymy... A zresztą zobaczcie, w ogóle kończy mi się moja pianka. Tutaj ostatnie podrygi.
W ogóle byliśmy dzisiaj na zakupach i Maciuś mi kupił coś super, bo jak ja to w ogóle zobaczyłam w gazetce Biedronki, to mówię od razu muszę to mieć i pokażę wam, co mi kupił, bo jestem mega zadowolona i już od razu mówiłam, że biorę to ze sobą wszędzie i to jest moja nowa ulubiona rzecz. I zaraz wam pokażę. Boże, nic nie widzę. Ogólnie zapomniałam dzisiaj wam nagrać jakichkolwiek przebitek, chyba praktycznie nic wam nie nagrałam, więc bardzo was przepraszam za to oczywiście. Może jutro coś ponagrywam, zobaczymy. Więc osuszyłam twarz. Teraz nałożymy sobie takie serum. Ogólnie je kupiłam chyba rok temu i ono ma sporo daty ważności, więc git. Nie umiem jakby zrobić sobie takiego nawyku y, pielęgnacji twarzy. Chociaż nawet bez pielęgnacji mam bardzo dobrą cerę. W sensie nie mogę narzekać akurat. Wypryski wyskakują mi tylko wtedy, kiedy albo jestem przed okresem, albo w trakcie, albo mm, kiedy mam jakoś tak więcej stresu w życiu, albo jakieś ważne wydarzenia, o to bardziej mi chodzi. Ewentualnie wtedy, kiedy zjem coś ostrego, to mi to wyskakuje, a to wyskakują mi po ostrym, dlatego no staram się już tak nie jeść bardzo ostrego. Zresztą też mnie bardzo brzuch boli po ostrym, więc no, chociaż uwielbiam ostry, to staram się nie jeść tak dużo ostrego. Dobra, więc mamy nałożone serum. Poczekamy teraz kilka chwil i nałożymy sobie płatki pod oczy. Mam takie, je też kupiłam właśnie dosyć dawno temu. Są spoko, bo one są bardzo lekkie i takie ładnie pachną miętą. One są z takiego cieniutkiego materiału i one są takie, o, materiałowe właśnie. Ja je sobie po prostu trzymam tyle, ile chcę. Albo aż wyschną, albo coś takiego. One są takie bardziej, może żeby odprężyć tą skórę pod oczami i tak dalej, bo nic one szczególnego nie robią. <laughs> To tak chyba bardziej dla pitu, dla mnie. Ale no, teraz idę się przebrać w piżamę jakąś, pościelić łóżko i pokażę wam, co takiego dostałam. Wiecie, że my lubimy się widywać w kuchni. Aktualnie będziemy robić ciasto. Yy, chcę zrobić ciasto ze śliwkami, więc zrobimy ciasto ze śliwkami. I z tego przepisu akurat będę robiła pierwszy raz, więc zobaczymy. Teraz daję trzysta dwadzieścia gramów mąki do miski. Używam mąki pszennej. Myślałam, żeby użyć orkiszowej, ale boję się, że wyjdzie niedobre, <laughs> tak szczerze. Mamy mąkę. Teraz sto gramów cukru, dwie łyżeczki proszku do pieczenia i masło pokrojone w kawałki i jedno jajko jeszcze.
I będziemy to zagniatać i się stresuję, bo nigdy chyba nie zagniatałam takiego ciasta. I masło pokrojone w kostkę. Wcześniej ją sobie wyjęłam z lodówki, żeby było mi łatwiej się nią obsługiwać. Zagniatamy, ale to będzie dziwne. To są składniki. Teraz wiem, że muszę odstawić to na y, pół godziny do lodówki. Więc zawinę to w folię spożywczą. Tylko muszę ją wyciągnąć. I w tym czasie, jak ciasto sobie będzie odpoczywało w lodówce, to będziemy mieli chwilę na to, żeby ogarnąć śliwki. I was a girl in a village doing alright, but then I became a princess overnight. Mam taką kulę i daję ją do lodówki na jakieś pół godzinki. Tutaj mam śliwki. Nie wiem, ile ich jest, tak szczerze, ale w ogóle ta na przykład jest zepsuta. I ta też jest zepsuta. Serio? A ile tu w ogóle tego jest? Pół kilo. Co nie dość, że mam za mało, to jeszcze są zepsute. Brakuje mi trochę. Nie wiem, gdzie teraz dostanę śliwki, tak szczerze. Na szybko. Ale jestem zła. Jestem mega zła, bo kupiłam ponad kilogram tych śliwek. Przed chwilą byłam w sklepie i kupiłam śliwki. Także te, co kupiłam wczoraj, po prostu będą... Także te, co kupiłam wczoraj, po prostu będą do jedzenia, no bo nic innego. A te, co kupiłam dzisiaj, dam do ciasta. O, super łatwo odchodzi pestka, więc to jest dobra śliwka do tego. Dobra, yy, muszę was odłożyć, włączę sobie muzykę i no. Idziemy sprawdzić ciasto, mega ładnie pachnie i powinno być już do wyjęcia, więc zobaczymy. Nie wiem, czy nie potrzymam go jeszcze z pięć minutek, bo wydaje się... Nie wiem, wydaje się, że może być niezrobione, więc poczekam jeszcze z pięć minut. Ukroiłam sobie bardzo pokraczny kawałek, ale bardzo chciałam go już spróbować, więc... No, bo ogólnie jest jeszcze trochę ciepłe. Kurde, nie wzięłam żadnej łyżeczki. Mega dobra.